Rozmowa o 9:00.
Karolina Kamińska, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest Sławomir Kotylak, radny wojewódzki Koalicja Obywatelska. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Dziś wybór marszałka województwa lubuskiego i nasuwa się bez wątpienia na początku pytanie, czy to jest czysta arytmetyka i czy tak naprawdę wynik dzisiejszego głosowania będzie formalnością?
Jak każde wybory są nieprzewidywalne, tak i tutaj wynik może być różny, natomiast nie spodziewam się niespodzianek. Patrząc właśnie z punktu widzenia arytmetycznego, większość koalicyjna dysponuje na tyle dużą siłą głosów, aby wskazanego przez Koalicję Obywatelską kandydata na marszałka, czyli Sebastiana Ciemnoczołowskiego, przegłosować, że tak powiem kolokwialnie, i udzielić mu wotum zaufania. I mamy wybór wówczas.
Czy jesteście Państwo dogadani z koalicjantem? Czy tych niespodzianek nie będzie? Bo ostatni miesiąc pokazywał takie zaznaczenie terytorium, w ten sposób bym to określiła, bo PSL bardzo jasno deklarował, mówiąc, mamy dwa stanowiska, jeżeli Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska chce jedno poświęcić bądź zmienić kształt tej koalicji wewnątrz sejmiku, to bardzo proszę, my nasze stanowiska zostawiamy, są one nienaruszalne.
Jesteśmy po spotkaniach, nie chciałbym uprzedzać faktów, poczekamy na zgłoszenia marszałka, jeśli chodzi o obsadę członków zarządu i stanowiska wicemarszałków, więc tutaj jeszcze chwilę cierpliwości.
To dlaczego Sebastian Ciemnoczołowski będzie dobrym marszałkiem według pana?
Z prostej przyczyny. Przede wszystkim jest wieloletnim samorządowcem z bardzo bogatym doświadczeniem. Pracował na, krótko mówiąc, wielu odcinkach, jak to się mówi, w samorządzie, bo i był burmistrzem i pracował także w jednostkach samorządowych. Patrz choćby tutaj nasz Zielonogórski Szpital, pełni tą funkcję wicemarszałka już po raz drugi w swoim życiorysie. Ma wiele kontaktów, relacji z samorządowcami z województwa i nie tylko. W związku z tym, biorąc pod uwagę jego dotychczasowe doświadczenie, wydaje się, że jest najlepszym kandydatem, który w chwili obecnej może być zaproponowany przez Koalicję Obywatelską.
Dzisiaj najprawdopodobniej głosowania nad członkami zarządu nie będzie, przynajmniej nie ma tego w programie sesji sejmiku.
Tu muszę sprostować, nigdy nie ma, ponieważ do wyboru marszałka nie można wprowadzić takiego punktu pod obrady. Dopiero sam wybór marszałka determinuje zmianę w porządku obrad, powodującą, że to marszałek zgłasza kandydatów na członków zarządu i wicemarszałków. W związku z tym ten punkt pojawi się dopiero po wyborze marszałka.
I tutaj pan po części uprzedził moje pytanie, bo chciałam dopytać, czy taki podpunkt się dzisiaj pojawi, czy jest w planach, czy trochę na zarząd poczekamy?
To jest obligatoryjne w sytuacji, w której dojdzie do wyboru marszałka. Czyli krótko mówiąc, jeżeli marszałek zostanie dzisiaj wybrany, wówczas jego obowiązkiem jest wskazać członków swojego gabinetu.
No, czyli rozumiem, czekamy na akcję, reakcję, wybieramy marszałka, bo pojawi się punkt pod głosowanie zarządu.
Tak. Tak to się odbywa.
Hubert Harasimowicz, Grzegorz Potęga. Grzegorz Potęga zostaje, Hubert Harasimowicz najprawdopodobniej pojawi się jako ta nowa osoba na pokładzie.
Tak, jest Osoba Huberta Harasimowicza, radnego województwa lubuskiego z północy województwa, odpowiedzią na zawsze głosy z tej części regionu naszego pięknego województwa, że reprezentant północy również powinien zasiadać w władzach województwa, a ponieważ wywodzi się stamtąd, reprezentuje tamten region, jest jak najbardziej tą osobą, która powinna zasiadać również w ławach, że tak powiem, samorządowych, wojewódzkich.
A odnoszę wrażenie, że te głosy z północy tym razem były dość mocne, mocno słyszalne, żeby właśnie ten zarząd poszerzyć o osobę z północy.
Zawsze tak jest i zawsze był taki element brany pod uwagę, aby reprezentacja zarządu była jak najbardziej szeroka, nie tylko z punktu widzenia doświadczenia, ale także tego, które obszary naszego województwa mają swoją reprezentację. Północ jak najbardziej należy jej się swoja reprezentacja w zarządzie. W związku z tym akurat osoba pana Huberta Harasimowicza jest jak najbardziej tutaj na miejscu.
Czy przyjęcie zakładu remontowego lokomotyw w Czerwieńsku to dobry pomysł? Czy to jest kolejny puzzle, który brakuje do układanki pod tytułem Samorządowa Spółka Kolejowa?
To jest puzzle, który niezależnie od tego, czy ta spółka powstanie, czy nie, jest niemal niezbędny do tego, abyśmy mogli w końcu mówić o jakimś uzdrowieniu sytuacji w przewozach regionalnych. Polregio jako spółka samorządowo, z udziałem samorządów, kapitału samorządów, ale tak naprawdę spółka Skarbu Państwa, no nie jest w stanie dzisiaj posiadać zaplecza, które by gwarantowało sprawne funkcjonowanie taboru kolejowego na terenie nie tylko naszego województwa. W związku z tym województwo już od pewnego czasu stara się ten problem rozwiązać własnym sumptem, zakup taboru, między innymi temu miał służyć, ale sam tabor nie wystarcza, trzeba go także umieć utrzymać. Stąd zakup i porozumienie z PKP Cargo dotyczące Czerwieńska, gdzie szynobusy po przygotowaniu części warsztatowej pod obsługę tego typu pojazdów szynowych, bo tam dzisiaj się odbywają naprawy nieco innych typów pojazdów szynowych, mam tu na myśli elektrowozy oraz składy towarowe. Po przygotowaniu niezbędnych tam know-how pracowników przejmie także część naprawczej, jeśli chodzi o tabor pasażerski, co w dużej mierze ułatwi po pierwsze zobiegowanie szynobusów i tras obiegów tychże szynobusów, bo dzisiaj mamy dwa takie punkty naprawcze, jeden w Rzepinie, drugi w Żaganiu. Niemniej to są punkty naprawcze Polregio i to one tak nie domagają i powodują wiele komplikacji. A zatem bliżej centralnego środka władzy, jaką jest Zielona Góra, łatwiejsze zobiegowanie, połączenie relacyjne. Myślę, że jest to jak najbardziej dobry ruch. Czy on jest niezbędny z punktu widzenia powołania spółki? Tak. Jeżeli myślimy o powołaniu, a takie są przecież działania i Prace nad tym trwają już blisko półtorej roku. Tak, to jest właściwy ruch i właściwe poczynanie, aby zapewnić sprawność taborową.
Jeszcze przez chwilę pozostańmy przy temacie kolejowym. Spójrzmy na to troszeczkę szerzej, bo koniec lipca, jak dobrze pamiętam, to protest związków zawodowych kolejarzy, którzy zwracali uwagę między innymi na to, że koszty dostępu do infrastruktury są bardzo wysokie, że tak naprawdę kolej jest marginalizowana, a powinna być równorzędna względem inwestycji na przykład drogowych. Pozwoli pan, że przytoczę kilka danych. Ponad 10 razy w ubiegłym roku statystyczny mieszkaniec Polski skorzystał z kolei. Z kolei skorzystało 407 milionów pasażerów. Praca wykonywana przez pociągi pasażerskie sięgnęła, tu jest taka ciekawa jednostka, 28,5 miliarda pasażerokilometrów, co jest 10% wzrostem, a jeżeli spojrzymy na ładunki, no to przewieziono 223,5 miliona ton ładunków. No to może rzeczywiście ta kolej powinna być dofinansowana jeszcze bardziej, tworząc taki bardzo symetryczny system, dokładnie komunikacyjny.
Zbilansowany system, tak. Dwa słowa wyjaśnienia, pani redaktor, ponieważ tu się wkradła pewien ogólnik, który trochę zaciera punkt widzenia. Mianowicie mówimy tu o strajku pracowników Polregio, nie kolejarzy jako takich, tak? Bo mamy tutaj zarówno przewozy towarowe, jak i mamy Intercity, to są różne spółki. I akurat w przypadku tych spółek związkowcy nie protestowali. Ten protest, o którym pani mówi, dotyczył przedstawicieli Polregio, ponieważ związkowcy z tejże spółki uznali, iż działania rządu zmierzają do tego, aby ta spółka, no właśnie, popadała chyba w większe problemy niż ma obecnie. Nie jest tak do końca, moim zdaniem, obserwując działania zmierzające do tego, aby wyprowadzić tą spółkę na prostą, a przypomnę, przechodziła ona nie dalej jak 4 lata temu restrukturyzację, można powiedzieć, że dzisiejszy zarząd zmaga się z tym, co było niezrealizowane przez poprzednie 8-9 lat, a zatem czas naprawczy.
Mhm. Ale tak abstrahując z jednej strony od spółki, problemy są żywe i prawdziwe i dotyczą wszystkich.
Tak, dotyczą wszystkich, dotyczą przede wszystkim pasażerów, ponieważ odwołania składów dotykają bezpośrednio pasażerów, a są one spowodowane właśnie niewydolnością spółki w obszarze operacyjnym. I tutaj związkowcy podnoszą głos mówiący o tym, że nie wszystkie działania im się podobają, ale to jest tak jak z chorym pacjentem. Nie zawsze pacjent, przechodząc terapię, jest zadowolony z tego faktu, że się poddaje leczeniu, co powoduje często wyrażanie na głos nawet niezadowolenia z pracy lekarzy, personelu medycznego i tak dalej. Tak jakby analogicznie z kolejarzami. Tutaj również niektóre poczynania zarządu spółki Polregio nie znajdują poparcia w osobach przedstawicieli związków zawodowych. Mają do tego prawo jak najbardziej. Dialog społeczny jest potrzebny.
To zapytam, czy jest takie remedium i magiczna pigułka? Czy to leczenie niestety, ale będzie bolesne?
Każde leczenie, a już zwłaszcza takiej spółki jak istotnej z punktu widzenia gospodarczego, społecznego, jaką są przewozy regionalne, zawsze jest bolesne. Chcąc uzdrowić system, należy podjąć czasami bardzo trudne decyzje. Te decyzje dotyczą choćby skali zatrudnienia albo struktury zatrudnienia, czyli zmniejszenie liczby pracowników administracyjnych na rzecz pracowników operacyjnych, tak? Zmiany struktury siatki wynagrodzeń, wynagradzanie tych, którzy faktycznie przynoszą dochód do spółki w lepszy sposób niż tych, którzy po prostu wykonują codzienne czynności niezwiązane bezpośrednio z przedmiotem funkcjonowania spółki. Więc tu jest naprawdę wiele czynników, które ma prawo dzisiaj powodować niezadowolenie.
Kropeczkę sobie tutaj postawmy. Kropeczkę postawmy, bo jeszcze jeden temat, myślę, że bardzo krótko, bo czas nas widzę, że goni. Chciałabym popytać o 40-godzinny system pracy. Jak się okazuje, według danych Eurostatu Polacy pracują najdłużej, 39,3 godziny, przy średniej europejskiej 36 godzin. Czy ten pomysł sprawdzi się w naszym systemie, polskim systemie?
Znaczy, głównym elementem czasu pracy jest to, jak bardzo produktywni jesteśmy. Można pewne czynności wykonywać i w 20 godzin, jak będą zaplanowane 40, a czasami jest tak, że i 40 godzin nie wystarcza na to, żeby osiągnąć wskazany poziom produktywności. W związku z tym tutaj bardziej istotne w mojej ocenie jest to nie ile przewiduje kodeks pracy, ale w jaki sposób mierzy się pracę. I tu jest bardzo duże pole do popisu i bardzo dużo zaniedbań. Mówię tu choćby o przedsiębiorstwach, których nie mierzy się efektywności pracy, co powoduje, że są stanowiska niedociążone, są stanowiska przeciążone. I sumarycznie biorąc pod uwagę, oczywiście każda zmiana, która ma zmniejszyć obowiązkową liczbę godzin, która podlega rozliczeniu u pracodawcy, w mojej ocenie jest jak najbardziej in plus. Każdy z pracodawców liczy, czy mu się to opłaca. I jeżeli sprawdzi się model, że efektywność pracy jest na tyle dobra, że możemy to, co zaplanowane, zrealizować 36 godzin, to czemu mielibyśmy wymagać obecności 400-godzinnej pracownika? Więc tutaj ten model jak najbardziej na zachodzie się sprawdza, gdzie produktywność jest zdecydowanie wyższa na razie, biorąc za...
Bo jest swoisty motywator, skończymy szybciej, tak?
Tak, skończymy szybciej, to jest raz. Należy też pamiętać, że skrócony czas pracy, tak nazywamy go kolokwialnie, nie jest benefitem. Natomiast w wielu, wielu przekazach dzisiaj pojawia się jako taka forma dodatkowego wynagrodzenia, to znaczy pojawia się kwestia samego wynagrodzenia plus właśnie skrócony czas pracy jako benefit. Nie, skrócony czas pracy nie jest benefitem, jest efektem zwiększonej produktywności, co powoduje możliwość skrócenia czasu pracy.
Ale na przykład w pokoleniu Z jest swego rodzaju wartością, bo to jest to pokolenie, które wskazuje, chcemy pracować mniej, chcemy bardziej korzystać z życia, damy z siebie więcej w tym krótkim czasie pracy, tak? Więc to jest też, myślę, że ukłon w tę stronę.
To jest błędne myślenie w mojej ocenie, gdyż jeśli mówimy o tych pokoleniach Z i kolejnych, to raczej tutaj mówimy o potrzebie bardziej elastycznego czasu pracy niż skróconego czasu pracy.
Co mam na myśli? Praca zadaniowa, praca na zlecenie, praca rozliczana według realizacji zadań, a nie czynności, które te zadanie określa. A zatem to jest bardziej to, czego oczekują dzisiaj młodzi ludzie na rynku pracy, niż dyskusja o tym, czy to będzie 40 godzin, czy to będzie 36 godzin. Oczywiście są stanowiska, w których się po prostu nie da ani zwiększyć produktywności, ani ograniczyć czasu pracy.
Ograniczyć czasu pracy.
Wróćmy na chwilę do przykładu kolejowego. Maszynista przecież nie zatrzyma składu w połowie biegu, tylko dlatego, tak, bo mu się skończyło, tak, dokładnie, więc
Bardzo króciutko już. I nie powie, że od 13 ma w piątek wolne. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Sesja Sejmiku dziś o godzinie 11. Moim i Państwa gościem był Sławomir Kotylak, radny Koalicji Obywatelskiej. Bardzo dziękuję, kłaniam się nisko.
dziękuję, panie redaktorze, życzę państwu miłego dnia. Do usłyszenia.
Rozmowa o 9:00.